Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Gomezos, to jest kolejny odcineczek z gry Risen 1. Moi drodzy, ja sobie poza odcineczkiem troszeczkę, że tak powiem, poeksplorowałem, powybijałem troszeczkę potworów tam, gdzie mogłem. No już nie chciałem wam tego nagrywać, bo wiecie, no, na początku jest straszna mordęga, strasznie dużo by to długo, że tak powiem, to zajmowało. No i myślę, żeby to nie było zbyt przyjemne do oglądania, jakbym wam pokazywał, jak 20 minut się męczę z jakimiś potworami, tak? No to tak moim zdaniem mijało się z celem. No i moi drodzy, co? Teraz wróciłem tutaj do obozu. Pójdziemy sobie na początek, myślę, tutaj do Racheli. Oddamy jej mięso. Ja oczywiście jeszcze byłem w międzyczasie w mieście.
Me. I did some treasure hunting a few years back.
Nauczyłem się tam właśnie kradzieży kieszonkowej na poziomie trzecim i otwierania zamków na poziomie trzecim.
You may well be right.
Także to jest bardzo przydatne. Jeśli chodzi o twój obóz. No i teraz tak, masz 10 kawałków mięsa, tak jak prosiłaś.
Here, 10 haunches of meat, as requested.
No tam właśnie chciałaś ten.
Thanks. These are pretty good cuts. Looks like you've got a skill for hunting. Here's your gold.
Dobra.
Hunting doesn't pay that well, then.
Mhm.
Take it or leave it. That's what you're getting, and it's enough to fill your stomach or get you drunk.
No jasne. Dzięki, dobra. Wkrótce znowu będziesz otrzymać dostawę artefaktów.
Your deliveries of artifact crates will be starting again.
Thanks. I didn't want to worry Esteban about that.
Mhm.
Not after everything that's happened.
Dobra. No dobra, no to mamy to, moi drodzy. Oddaliśmy im te questy. Teraz tak, z Oskarem sobie nie możemy porozmawiać, bo on czeka od nas... Oczekuje od nas tych dwóch odłamków mieczy. Tu jest pan Craig, z panem Craigiem nie możemy porozmawiać. Tu jest Hawkins, Brannon wrócił do pracy, możemy powiedzieć.
Brannon has returned to work.
I saw.
Mhm.
Good. Good work.
I thought you'd be pleased.
Mhm.
I am.
Aha.
Oh, take this. You deserve payment.
No, dobra, dzięki gościu. Teraz tak, moi drodzy, idziemy. My tu mieliśmy znaleźć tego Louisa. Ja oczywiście się rozglądałem po bagnach, troszeczkę, wiadomo, biłem potwory. Ale z nim nie rozmawiałem. Tu jest pan Louis. Także sobie z nim porozmawiamy.
You alone out here?
What?
Are you alone out here?
Yeah, don't yell, I'm deaf.
<laughs>
You seen my full of beer glass thing goes smash if you drop it.
Aha, okej.
Hey, who do those beers belong to?
Poczekajcie, sobie go okradniemy.
What beers? Oh.
A ty masz odłamek miecza, panie.
The mine. Hey, I can't see them.
Biorę to.
Where are they?
Okej, no to mamy 4 odłamki miecza. Jesteś pijany.
So, I'd rather be dead drunk than dead, and we're all gonna die soon anyway.
Aha, okej.
You wait.
No dobra.
When the white robe shows up, we'll all be as dead as...
dead men.
Okej.
White robes?
Yeah, the white robes, white!
Bardzo poetyckie porównanie.
From the Inquiz.
<laughs>
<laughs>
Inquisition?
Yeah. What do white robes want in a swamp, huh?
Mhm.
They'll end up brown robes.
<laughs>
Ha! Stinking swamp.
Okej. Widzę, gościu, nieźle wypiłeś. Co możesz mi powiedzieć o białych szatach?
Yeah. And what can you tell me about the white robes?
They're everywhere.
Mhm.
Came from the sea, from the mainland, and now they're sweeping across the island, wrecking everything. Huh.
<laughs>
Have you ever met a white robe?
Are you insane?
Chyba nie.
Huh? I'd run like a stabbed rat if I ever saw.
<laughs> Jak dziabnięty szczur.
I can believe it.
Where's that damn bottle? It's my bottle. Give it back, you stinking swamp.
Okej. Nie uważasz, że masz już dość?
Don't you think you've had enough?
<laughs>
Enough? Enough? <laughs> Oh, I can't drink enough. Have you been to the Don's camp? I can tell you once you've spent a couple of days there.
Mhm.
You'll start on the sauce too, believe me. If you'd been there, you'd be me.
Okej. Dlaczego? Co jest nie tak z obozem?
Why? What's wrong with the camp?
Bunch of total arsehole
Mhm. <laughs>
bastards. Always screwing each other over. I don't trust a single one of them. The worst bastard is Brogar.
No, poznaliśmy.
A nasty piece of work. He's a bastard's bastard.
<laughs> Okej, dobra. Opowiedz mi więcej o tym brogarze.
Tell me more about this Brogar.
The whole damn place is under his thumb.
Mhm.
Officially.
No. <laughs>
Officially?
Officially, yeah.
Mhm.
Officially, he's just the boss of the fighters, the Don's lieutenant, but he's more than that.
Mhm. Okej.
Every man there's terrified of him, even his shadow's <laughs> scared of him.
Nawet jego cień się go boi. <laughs> Okej.
Is that Brogar? He wants to replace the Don, doesn't he? Yeah, <laughs> he does.
Mhm. No dobra. Sporo wiesz o brogarze.
You seem to know a lot about Brogar.
More than you think, and not just about Brogar. You get me more beer, and then I'll really tell you something.
I get you more beer and I'll be lucky to understand you.
Dobra.
I'll see what I can do.
<laughs> No, zdecydowanie ciężko jest z nim gadać. Masz na myśli butelkę piwa?
You mean a beer bottle?
That's what I said. Got bad hearing, you know that.
Mhm.
The bottle was right. It was here.
<laughs>
No, here somewhere.
Okej, no dobra, trzymaj piwo za informację.
Here, one beer for some information.
Hey, hey, <laughs> You got one.
<laughs>
You're beautiful.
Okej, dobra. Trzymaj swoją butelkę, słuchaj, jesteś myśliwym, a przynajmniej byłeś, naucz mnie czegoś w myślistwie. A wiem, dlaczego wszyscy się boją Brogara, dobra. Poczekaj już, trzymaj sobie butelkę.
Here, this bottle's on me.
I thank you.
Mhm.
You are a gentleman, sir. A poet, and you're definitely not.
Mhm. <laughs>
Thanks.
Dobra. Słuchaj, jesteś myśliwym, a przynajmniej byłeś, naucz mnie czegoś. Może ja w sumie nie potrzebuję, a wiem, dlaczego wszyscy się tak boją Brogara.
So, why is everyone so afraid of Brogar?
Ha! Why do you think?
Mhm.
He's the strongest fighter in the camp. No one can beat him.
Okej. Dobra, jak mogę skłonić Brogara, by walczył ze mną na arenie?
How do you think I can get Brogar to fight me in the arena?
You can't be serious. Ha! He'll turn you into mincemeat and then dance on all the little pieces. <laughs>
Bardzo pocieszające.
Just tell me what I need to know.
The only thing that'll make a man like that come out of his shell, like a snail, <laughs> cattails or silver trails in the moonshine, like,
Mhm. Okej.
What will make him shell?
No, dawaj gościu, bez kitu.
Who? Oh! Fear, isn't it?
Aha.
Fear of losing control. He wants control. Camp.
Mhm.
If someone comes and takes control, that'll piss him off.
Mhm.
He'll want to show his boss. Grind them into the dirt all the way in. Head first. Pull their head off and, you know, down their neck.
Mhm.
You try this, or beat his fighters in the arena.
Okej.
That'll scare him too.
Mhm.
Get him out of his shell.
Right. Thanks.
Oj, my żeśmy już to zrobili. Dobra. Szukam Dorgana, żołnierza, no właśnie.
I'm looking for Dorgan, the fighter.
That moron, he just
A, dobra.
off into a cave that way, east of here.
Mhm.
He went in, just didn't come out.
To już wiem, o którą jaskinię chodzi. Dobra.
Wouldn't surprise me if something is in there and ate him. That would.
Okej.
To the east of here, you say?
Mhm, no dobra. Słuchaj, jesteś myśliwym, a przynajmniej byłeś, nauczył czegoś o myślistwie.
Here, you're a hunter. Or you were. Teach me something about it.
Now you're talking.
Mhm.
<laughs> When I got time, I'll do just that.
Okej. Jeszcze ci mogę dać?
Here.
I think.
Thanks.
Aha, okej, dobra, no to nie. Nie powinieneś polować?
Shouldn't you be hunting?
Damn it, don't you start.
<laughs>
Everything's going to hell, and I'm supposed to go hunting? No way!
No wypadałoby.
I'd rather sit here and have a little drinky-dinky-doo.
No tak. No dobra. Czas przestać pić i zacząć polować. Rusz się. Jeśli pójdziesz polować, dam ci piwo. A dawaj.
If you start hunting, I'll give you a beer.
Dobry z ciebie gość.
Nope.
That'll mean I gotta...
Mhm. Dobra.
Get hunting, or I'll
Chcieliśmy po dobroci.
Wait, wait, wait!
No.
I'm waiting.
What? Right. You go and deal with these rats. They're over the... Oh.
Aha, <laughs> okej, dobra.
If you come back, I'll give you 30 gold groins. What do you think?
Dobra. Jesteśmy myśliwym, a nie potrafisz sobie poradzić ze szczurami?
You're a hunter and you can't deal with rats.
Furry little bastards, look at you funny.
Mhm.
Go on, you kill them, and I'll pay you.
<laughs> Dobra. Idziemy, moi drodzy. Małe szczury, powiadasz? Czyżby to chodziło o te szczury? No dawaj. Ta. Wow, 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 ała. Ała. No. Dobra, mamy to. Mamy to. I mamy to. Nic tu nie ma. To czasami są takie właśnie skrzynki w ziemi, ale chyba nic tu nie ma. Wydaje się. No dobra. O tej jaskini mówił. To były na początku ćmy grobowe. Ja tu wszedłem, je powybijałem. Ale nie zagłębiałem się specjalnie. Czyli to tu musi być ten Dorgan. Mamy rudę żelaza. Sobie powydobywamy. No i tak, moi drodzy, ja się jeszcze tam oczywiście nauczyłem kowalstwa.
This could be useful.
Wykułem sobie właśnie mieczyk z tego. Mieczyk na pierwszy poziom. Taki, wiecie, na podstawowy poziom kowalstwa. Na pewno kowalstwo będę chciał się uczyć wyżej, bo tutaj kowalstwo widzę, no jest bardzo dobre.
This is what I need.
Tak, nie wiem, z tego co tak mam wrażenie, jak mamy naszą wykutą broń, to walczymy nią lepiej? Tak jakby nasza postać szybciej atakowała, nie wiem czemu, ale takie mam wrażenie po prostu. Pan Łodzik. A oto i ten kolega. Przeminęło ze złotem. Misja wykonana. No niestety nie żyje. Co on tu ma? Lista dłużników Brogara i odłamek miecza. Mamy wszystkie odłamki miecza, moi drodzy. Także rewelacja. Cała misja już zrobiona. Kowal będzie zadowolony. Góra, Boże, gruda złota, bursztyn i monetki, także super. No i tu jeszcze jest oczywiście ten. Ruda żelaza. Sobie wykujemy.
Great.
Dobra, mamy bursztyn. Także to jest właśnie to jest fajne, nie? Że jak się wydobywa nieraz, jeszcze dostajemy te właśnie bursztyny i tak dalej. Nie wiem co prawda jeszcze do czego one służą, nie pamiętam tego. Ale mam nadzieję, że w przyszłości się dowiemy. Tam chyba by nie chciałem iść, bo tam jest... Nie wiem, co tam w sumie jest. Coś tu jest. Oho! Dobra, nie, tam nie idę. To jest gul. <laughs> Nie, gula nie pokonam. Gule są zdecydowanie zbyt potężne. Dla mnie jak na ten moment. O, jeszcze jeden łodzik. Dzień dobry. A tu jest tyle łodzików? Tu jest coś ten? To jest jakaś szczelina? Bo tak właśnie... Czy nie? Nie, chyba nic nie ma, nie? Takiego dla łodzika, żeby się przedostać? Chyba nie. No dobra, moi drodzy, to mamy zadanko wykonane. Tak więc myślę, że możemy sobie stąd wychodzić. Także jakby ktoś, nie wiem, potrzebował wiedzieć, gdzie jest ten Dorgar, czy jak on się nazywał. To właśnie tutaj w tej jaskini. Tutaj tylko trzeba było uważać, bo to był czerw. Masakryczne, masakryczne są te czerwy. Najskuteczniejszą metodą walki z nimi, jaką stosowałem, to było po prostu przyciągać je do ściany, nie? I przy ścianie je bić, żeby nie mogło odskakiwać. Bo jak niestety się z nimi walczyło na zbytnią odległość, to pluły tym kwasem. A tu jest jeszcze kolega. Myśmy sobie porozmawiali, kolego, może co? Kim ty w ogóle jesteś? Enrico.
Hey.
Who are you? What do you want? I'm not going back. I won't. Tell them I won't.
Spokojnie, przyszedłem robić to zamieszanie. Uspokój się sam. Dobra, spokojnie.
Easy, easy. I'm not here to cause trouble.
That's what you expect me to believe. As soon as my back's turned, drag me there, bury me again.
Mhm.
Bury again.
What? Że ja cię... Mówiłeś, że nie wrócisz dokąd... Nie wrócisz dokąd.
You said you don't want to go back. Back to where?
Hawkins didn't send you. He wants me to go back digging.
Aha.
But how can I go back? They will take me again.
A kto cię porwał?
There, behind you.
Poczekaj, bo chcę ten...
What? Where?
cię obrabować.
Man, you scared the life out of me. Don't ever do that again.
Dobra.
I wouldn't.
Dobra, poczekaj. Hawkins mimo wszystko chce, żebyś wrócił do roboty.
I don't want to go back to work.
I knew it, but I won't go. You can forget it.
Chcesz mnie... Chcesz mieć czego się bać? Naprawdę poważnie się bać?
You want something to be afraid of?
<laughs>
Really afraid of?
There's nothing you can do that's close to what those spirits will do to me.
Aha.
I can't go back.
Jakie duchy?
There, no one knows how to stop the ancients. Find someone else for the job. Send Dwight. He doesn't hear them. He doesn't believe.
Aha.
I don't know. The spirits will come for you. There is no protection.
Co? O kim ty mówisz?
Who is them?
Them, the ancients. They're everywhere. Just listen. The screams, the whispering. I wish I couldn't hear it. I wish they weren't.
Gościu, ty jesteś jakiś szalony. Weź głęboki oddech, no już uspokój się.
Take a few deep breaths. Relax, okay?
No, bez kitu, bo bredzisz.
Can't you see? It's all around us.
Mhm.
The panic, the people dying, the creatures. Can't you see that? They will rise from their graves to revenge themselves on the living.
Mhm.
The ruins that have risen from the ground.
Okej.
Who do you think made that happen? They are but a herald. Soon they will show themselves.
Mhm.
Then we'll all be doomed.
Something is happening, but I've seen no evidence of the spirits.
No. Dokładnie. Jakie szepty? O czym ty gadasz, gościu? Bo bez kitu.
What are you talking about?
Nie kumam. Cały czas.
These temples rising from the ground, the voices came from them.
No.
Who is it whispering?
Aha.
Ancients. All the things they find, the temples, they're from the ancients.
Aha.
And those idiots want me to dig them up, desecrate their graves.
Aha.
The ancients have been disturbed.
Mhm.
What do you think is causing these storms? Who knows how to fight them? Who knows what can stop them?
Mhm.
Aha.
Okej. Mam coś, co będzie cię chronić przed starożytnymi. A, to dla ciebie jest ten amulet.
I have something that will protect you from the ancients.
There is no protection.
Mhm.
That's not what the mages say.
Mhm.
They've been searching for objects like this amulet, for a way to protect us all.
<laughs>
That's just a cheap necklace.
Have a closer look.
How can this protect me?
This is what people have been searching the ruins for.
Mhm.
Answer. For protection.
And they found something?
No tak.
Yes, objects with the power of the ancients, objects like this will protect you.
Mhm. Ale piękny widok. <laughs> Zaraz.
The mages guarantee you'll remain 100% spirit-free.
Dobra, ale musimy znaleźć więcej takich artefaktów, by wszyscy mogli być bezpieczni.
We need to find more of these. More artifacts, so everyone can be safe.
Mhm.
Yes, yes, of course.
Mhm.
That's why it's important for you to have this. If we're to protect everyone, we need you to look for things in the excavation site.
Dokładnie, gościu. Potrzebujemy takich pracowników jak ty. <laughs>
Of course, of course. I'll do it. I'll help protect everyone.
No i bardzo mnie to cieszy, gościu. No dobrze, moi drodzy. Ja myślę, że to by było na tyle w tym odcineczku. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę do góry. A ja wam życzę miłego dnia czy też wieczorku i widzimy się w kolejnych odcineczkach. Trzymajcie się. Hej!